Dzień dobry panowie.
I aura...
Witamy, witamy.
Kurde łysy!
Aura srano, zobacz.
Ale nie interesuje mnie to. Dzień dobry panowie, witam was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy.
Siema.
Siemano.
Elo!
Prawdopodobnie, miejmy taką nadzieję, ostatnim odcinku, ponieważ dzisiaj musimy się przygotować do wyprawy na bossa, a następnie na tego bossa pójść. Swoją drogą widzowie, wynaleźliśmy wehikuł czasu i przywróciliśmy na przykład napis, który nam widz stworzył, tak jak teraz widzicie na ekranie. I chłopaki, szybka akcja, podział ról. Kebcio może nie, może nie.
Dynamiciarz!
Smarty, czego potrzebujemy?
Bełtów i kurz przede wszystkim.
Bełtów, kurz, dobra, Smarty jest odpowiedzialny za bełty, kusze i dobieram ci twojego przyjaciela Manojka.
Nie. <laughs>
No i witam dziadersa, witam dziadygę.
Ale ekipa.
Ja pójdę z chudym tutaj na pustynię.
Z królem matkiem?
Nie, no z Kebciem, co ty się wpierdzielasz.
<laughs> No jak? Co ty myślisz, że jesteś chudy?
No to nieźle.
A Matek i Beznickos, wy zróbcie nam amulety i takie szejki wszystkie, żebyśmy tam nie padli.
Dobra, dobra, będzie robione.
Ja tu potrzebuję jedną rzecz zrobić, zanim stąd wyjdę.
Aha, stół rzemieślniczy się rozwalił. Co potrzebujesz jedną rzecz zrobić? Co potrzebujesz?
No to taki domek stał, pamiętam. I tutaj takie okienko było.
Tak? Tak?
I tam jak się w to okienko wchodziło.
Aha. Możesz się skupić na zadaniu?
Jak to już ma być koniec praktycznie nasz tutaj i ostatnia misja, to trzeba chyba konia jeszcze zrobić, co?
No dobra, walnij okoń, walnij okoń jedno, no.
Nie, no to już zrobimy wszyscy najwyżej, albo ty zrobisz, bo to twój domek.
Ej, co tu się stało? Się zepsuł crafting.
Nie no, ja mogę używać. Wywalił się.
Ja idę po jakieś, nie wiem, krówki, owieczki, bo potrzebujemy mięso, potrzebujemy mąka.
A my mamy zrobić amulety, stary.
Chłopie, do jedzenia potrzebujesz burgery.
Panie kolego, plan jest bardzo prosty, czekamy aż zajdzie słońce, do tego czasu musimy dojść na pustynię, może w okolice piramidy i tak dalej. I potem likwidujemy koleżków i zbieramy ten taki, jak to się nazywa? Proszek, tak?
Proch, bo my dynamit robimy, ja się pogubiłem!
Tak, my robimy dynamit.
No to kurde!
No dlatego cię wziąłem do ekipy, tak? Bo kto lepiej wypasował?
No, to mi się podoba. Do dynamitu to ta.
<laughs> To ja słyszę.
Lecimy.
Ej, dobra, potrzebuję lodososny, potrzebuję, nie?
Ja mam elasto drewno 55, to git?
No chyba, że zrobimy trochę gorsze te kusze.
No to one i tak chyba jeden jest różnicy w biciu.
No w sumie on nie zorientują się. Powiem im, że to najlepsze.
Tak, że w update'cie zmienili kolory.
Dobra, tutaj już z pszenicy robią się ziarna pszenicy, później z ziaren pszenicy zrobimy sobie mąkę, czyli jeden ze składników potrzebnego na burgera, jeszcze tylko mięsko i będzie klasunia.
A surowe czy grillowane?
Surowe, surowe mięso i do tego ostra papryka.
O kurde, jak mnie tu dawno nie było. Chodź, zabierzemy wszystkie zapasy w ogóle z tej wioski.
O kurde, ona tak wyglądała?
Ona wygląda lepiej niż tamta, nie? <laughs> No to jest mega Meksyk.
Ta.
Dobra, każdy dostanie kuszę, a ty, Manoyek, w takim razie masz zadanie zrobić bełty.
A jak się robi bełty?
Na bełty potrzebujesz drewno i piórka. Piórek pełno jest, drewno też się znajdzie.
No to powinno być łatwe, czyli co, mam iść samotną misję zbierania drewna, tak?
Dokładnie.
Jak zrobimy te burgery, to ty możesz amulety robić na odporność na zimno.
A co tam potrzeba do tego?
No nie wiem, chłopie, nie mam je tam, ale ty to nie... Przecież ten amulety to się robi godzinę. Nie wiem, jak ty jeden zrobisz, to będzie Sukces.
Dobra, NPC dead, mam pierwszy proch górniczy.
O, to z nich wypada, ty, ale sztos!
Nie, dobrze, chłopie, że ty mnie masz, nie? Bo ty byś tu zginął, przysięgam.
No, <laughs> no, to prawda.
Kurde, nawet nie wiem, ile tego musimy mieć. Wciul i jeszcze trochę generalnie. I pamiętaj, że z nich też wypadają strzały, więc jest spoko.
No, czym więcej, tym lepiej. Mamy całą noc. O kurde, ty, faktycznie sztos.
Dobra, pierwsza kusza, pyk, zrobiona, refleksyjna, elegancko. Będzie dla kogoś, dla kogo jeszcze nie wiem, ale dla kogoś będzie.
Ty no najpierw my musimy się chyba uzbroić, co?
No w sumie racja, no my tu pracujemy, to my się uzbrajamy, tak?
Chłopie, lecę właśnie, pa! Wyjdź! Złapiesz mnie?
O, widzę, widzę, dawaj, wyłapię się.
Łamie, łamie!
Chodź tu!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj mięso tutaj do burgera.
Ty, ile bełtów!
No, fest, nie?
Stary, ja już mam 15 bełtów.
No to zarąbiście.
Będziemy szybciej zdobywać te bełty, niż dziadek będzie je wytwarzał.
Dobra, dead, kolejny, kolejny proszek wpada.
Nie, no oni w tym magazynie mieli porobić więcej rzeczy i tu nic nie jest zrobione, nic nie jest zrobione, nie?
Ale ty miałeś swoją szansę na robienie lepszego magazynu i co żeście zrobili?
Ja miałem szansę taką, że 5 minut miałem na budowanie jeszcze z kepciem.
Ale każdy miał tyle samo.
No i co wyszło z tego? Co wyszło z tego?
No ja coś ładnego zbudowałem, pamiętam.
No.
Talizman wewnętrznego ognia. Wełniana nić, jasnordzeń 8, wybuchowy rdzeń 3 i obrobiony rubin 5. Mhm.
No co, no nie oszukujmy się, nie, może być ciężko.
Elo, elo, elo. Jakbyście widzieli gdaki, to walcie je na dziurę.
Dobra!
Ej, dziadek, jak coś, ty jesteś ty, chudy.
Co tam?
Słuchaj, to bo jest akcja, bo my mamy tyle bełtów, że ty w sumie się nimi nie przejmuj.
A skąd wy macie tyle bełtów?
No bo z tych szkieletów wypadają.
No widzisz?
No ale my tak potrzebujemy to po 100 na każdą osobę, nie?
A, no to jednak rób, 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 rób.
No, to gdaki, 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 pamiętajcie.
Mów dziadkowi, że damy radę i będzie, wiesz, będzie spokój.
Damy radę, będzie dobrze, dziadek. To on jest z nami. A, <laughs> dobra.
Tu nie ma nigdzie... O, mam kurczaki. Tu nie ma nigdzie papryki, no przysięgam.
Mam gdaka, myślisz, żeby mu zbierać piórka?
No weź, no już, bo wiesz, on to dla nas robi, to jest dobry kumpel jednak. Nie! Umrę! O! Ale mam farta, że akurat tutaj spadłem.
Ty myślałem, że to ty, a to NPC.
No to nieźle.
Koniec nocy, starczy nam to, ile mamy?
Powiem tak, na moje starczy.
Ile mamy kusz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedna. Ty, szóstą mam! No to wszystko.
Ty, ja już mam dwie fioletowe kusze.
Skąd masz drugą fioletową kuszę?
I 160 bełtów.
Skąd masz tyle bełtów?
Dostałem od widza.
No to beka.
8 burgerów już zrobionych, ja jeszcze tutaj dokładam mięso, dokładam paprykę, mamy mąkę, cyk. Chłopie, tyle burgerów będziemy mieli, że boss nie będzie miał z nami szans.
Beznickos chłopie odkrył beczkę z wodą. <laughs> A ostatnio w takim wiaderku siedział, nie?
<laughs>
Z lodem, że nie dziwię się, że odkrył. Ło!
Co się dzieje?
I tutaj taki wybuchowy ziomek to jest!
Uciekaj, uciekaj!
Jaki Meksyk. Dobra, wysadził. I będę miał jeszcze więcej prochu. Mam tak, jeden proch, drugi proch. A, no i tyle.
O, mam lodososnę 50. To z tego można zrobić te lepsze.
Ja i tak będę się walił na blisko z nim.
Nie no, ta amatorka na blisko się wali.
Ty wolisz na dystans?
No oczywiście, że tak. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
No tak.
<laughs>
Mogę robić talizman nieśmiertelności, robimy. Talizman numer 1. Najpierw ja, król Matek pierwszy sobie zakłada, o gość.
Ej, Jacob, odwróć się. Jacob!
What? Jesteś niepoważny! Ale czekaj, to weź go, zdetonujmy go. Albo on się sam zdetonuje.
Tam wybucha, ta, no.
Rdzeń, pyk. Lecimy.
Bez dni, dawaj piórka.
Tu masz piórka, ej, masz piórka jeszcze, chodź.
O, ty masz pnącza, Smarty?
Ej, masz piórka jeszcze, chodź.
Mam 3.
Tam 20 piór to jest w ogóle w skrzynce.
Dałem im 40 piór.
Chciałem powiedzieć, że tutaj Big Brain twój kiedyś zbudował taką rampę i z niej możemy skorzystać teraz.
A, dobra, co?
No. Ej, patrz, ty dom matka tu jest.
A tak gówno zaznaczyłeś, czy serio dom? A, okej, widzę, dobrze.
No.
<laughs> Bo ktoś spingował gówno, przysięgam.
A, okej. <laughs> Nie wiedziałem właśnie, o co chodzi. Już czaję.
Dobra, zaraz będę miał 300 bełtów. Myślę, że do 600 jesteśmy w stanie dojść jakoś.
Kolejny talizman. Stwórz. Kolejny. Dawaj łysy te nici mi tu przynoś.
Już ci przynoszę, stary, poczekaj. O, jeszcze z jednymi owcami walczę, żeby je jak najwięcej sfarmić.
Witam dziadków!
Witamy serdecznie!
No, kończymy kusze, kończymy bełty, jeszcze może jakieś miecze ogarniemy.
A ja nadal nie wiem, do kogo mówicie, bo ja tu żadnych dziadków, znaczy jednego tylko widzę.
Trzymaj.
O, zarąbiście. Ty, dużo zebrali.
Ty czekaj, bo to Jacob 4 przyniósł i myślę, że coś będzie ten...
Bo mi Jacob dał i dlatego miałem tyle.
A, okej.
O, jaki słodziak.
No. Jeszcze mam beczki w tym, nie? Tutaj w dynamiciarni.
No to idziemy z nimi, tak, każdy z deską na głowie, wiadomo, nie?
No.
Dobra, mam 600 bełtów, mam 600 bełtów.
A masz ich więcej?
Może nie, bo to chyba potrzebujecie.
O kurde, no co za błąd gry!
I mam jeszcze cukru kość.
Git.
Co za błąd gry!
Jest.
Co on robi? Nie, on się zdetonował. Kebcio się zdetonował. Przecież on jest odklejony, chłopie. I zabieram mój tam.
Jest.
Nie, no błąd to jest to, że my cię tu przywróciliśmy, a ty bambikowi, znaczy żart oczywiście, chaos, super jesteś.
Jeszcze płot rozwalił.
Co tu jeszcze można mu zajumać? Tu jakiś proch górniczy. Siekierkę już sobie podmieniłem. O, może mieczyk, bo on tu dużo mieczy ma.
Ty, ja też mu idę wszystko zabrać.
No weź tu sobie bierz itemki, bo to nie ma co, co nie? Co się zastanawiać w ogóle, to i tak nieprzydatny użytkownik.
Dobra, wytwarzam dynamity.
Mamy to, ostatni talizman nieśmiertelności. Już więcej nie mogę, bo nie mamy łusek z pustynnego bossa, ale mamy 3, ja mam 1, jest git.
Ej, no dobra, ja jestem gotowy, no mam dla każdego kuszę, wszystko mam.
Matek beznickos, mamy jedzenie przygotowane?
Oczywiście.
No właśnie, kurde, problem był stary, tak średnio, mamy jednego burgera.
A jak ktoś mnie kół zabrał, ty.
Aha, jednego burgera.
Macie jednego burgera, wy sobie jaja robicie?
Beka.
No bo były problemy.
Jakie
No.
No, nie
problemy?
Beznickos zajumał.
Beznickos, dawaj kół!
Nie no, żartuję, przecież NPC-ty zrobiłem, burgery, wszystko.
Ty, beznickos, masz mój dynamit przecież, feku.
Jaki dynamit?
Dobra, to zapraszam do mnie. Tylko jest jeden problem, bo mam 3 totemy nieśmiertelności. Was jest 5, także musimy jakoś zadecydować. Hierarchię jakąś trzeba zrobić.
No ten, kto się będzie bił na blisko, bierze totem nieśmiertelności, tak?
Ja będę kusznikiem, więc nie potrzebuję, no.
To masz, Jacob.
Totem nieśmiertelności zostałem.
Ja chcę na zimną.
A co to robi? Bo ja nie wiem tak szczerze.
O, manoyek do mnie, chodź.
No jak się wywalisz, to masz drugą szansę. No to ktoś wziął jeden totem.
Ja zajmowałem sobie.
Dobra, to masz kebcio, ty akurat na blisko będziesz się bił. Jeszcze ostatni, nie wiem kto, beznickos albo Smarty, to już tam zdecydujcie. Łysy.
Bez nie jest bezpieczniejszą opcją.
Dobra.
A no to bierz, łysy.
No, no, no. Dobra, dobra, dobra. Zapraszam teraz po kuszę dla każdego.
Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta i szósta dla mnie. I teraz uwaga, lecą bełty. Lecą bełty. 80 i 20 jest 100.
No jak łucznik to on przygotowany. A ja jeszcze mam dla was te burgiry.
O, burgery masz?
No są burgiry, tylko czekaj, nas jest 6, ja mam 17. To załóżmy, że po 3 ktoś będzie poszkodowany.
A ja nie potrzebuję, ja mam 5.
O, ja też mam 3 jakoś, nie wiem, się znalazłem w moim ekwipunku, nie wiem jak.
A, czyli to nie był manoyek, dobrze, dobrze.
Więc my ze Smarty nie potrzebujemy. Kebciu, chodź do mnie, mam dla ciebie prezent.
Dynamit! O kurde!
Nieźle wytworzyłem, co?
No, ty widzę ten, ładnie, dziękuję.
Proszę bardzo, panie kapitanie, to dla pana. Czy my jesteśmy gotowi?
Tak.
Elo! O kurde, nie, wioskę nam zniszczył Smarty!
Dałem, to się nie wcinał. Ała, no!
Wioskę zniszczył!
No nie no, sztandar zniszczyłeś, Deklu.
Aha, no to super, chłopaki.
A no ale i tak stąd wychodzimy, to...
Nie wiem, jak to się stało, naprawdę nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ty, a to poczekajcie, to ja jeszcze przed wyjściem zrobię coś ważnego.
Aha, aha.
Kebciu, krzycz kiedy i rozwalamy.
Już!
O, koń!
O kur...
Ty po z tym biegnie w ogóle.
O kurde, co jest?
<laughs> Ale siadło.
On nas chciał wysadzić, on nas nie lubi. Dobra, zapraszam, chłopaki.
No.
O ty, Kebcio, twoja fura.
No, widzisz, to jeździ, no widzisz?
Pa, jedziemy, jedziemy, no jedziemy.
Popchaj, popchaj, popchaj.
Nigdy nie dojedziemy.
Jedyny samochód, który
Nie.
<laughs>
jeździł, jedyny samochód, który jeździł, nie? I nie wygrał, to jest tragedia.
Ty, mój też jeździł,
Chłopie, Kebcio, ty pamiętasz nasz
Beka, co ty gadasz?
przepraszam.
samochód, który latał?
Mój to nawet latał, no właśnie, chciałem powiedzieć.
Matka nawet pływał.
No, pod wodą.
To była łódź podwodna, stary.
<laughs> Ej, chłopaki, bo tu nasza baza była. Taka wypadowa na zimę, pamiętacie?
Ej, jest, jest, jest!
Jest garaż wypadowy, no.
No.
Ty, ja już zimno czuję, ja miałem nie czuć.
I co, teraz mamy jeść tego burgera już?
Ty, nie, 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 na razie chyba nie musimy. W nocy, na noc bym jadł. A to już noc się robi?
A nie, bo to chyba tak zimno, zimno tylko w jaskiniach chyba było, nie? Tutaj jest chill z tym talizmanem naszym.
<laughs> A papryczek nie macie? Papryczkę sobie zjedzcie.
Ja ci dam jeden ten, ja ci dam jeden amulet, Jacob, chodź.
Ej, ty łóżko sobie tutaj muszę ten walnąć.
Ty, w sumie to jest dobry pomysł, żeby łóżko tutaj walnąć.
Każdy ma już łóżko.
Ta, ale nie
Ja mam, już mam. Ale
Działa?
każdy się tam, nie każdy się prześpi jeszcze tutaj.
prześpijcie się jeszcze raz.
Tylko łysy nie ma łóżka.
A, no ta, bo łysy miał tam,
<laughs>
<laughs>
łysy miał tam, łysy ty tam stawiałeś łóżko w tej chacie.
I fajnie było na tej zimowej, jak robiliśmy wyścig na górę.
No, zima była fajna, jest łóżko beznickos, <laughs> chodź tu, łysy.
Idę, idę, idę.
O, łysy się przekimał, dobrze. Boss, o ile dobrze pamiętam, jak kiedyś z Matkiem tutaj byliśmy po jagody, był w tym
No tutaj był.
Gdzieś tu był, no.
miejscu. Te rejony trochę na wprost dalej.
Może sobie już poszedł.
Jaka mućka fajna.
O, mućka!
Ich nie bijemy, a co one dają?
A pogłaskać można.
Jest boss, jest boss, jest boss!
Czekoladowe.
Gdzie?
Gdzie?
Stoi, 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 no.
Dobra, walę burgera.
Od czego zaczynamy? Każdy je burgera, gotowi?
No, dawajcie.
Gotowi, jemy, ładuję burgery.
Kurde, ale mam serc.
Manoyek, ty z kuszy, ja z kepciem z dynamitu, Matek i bez niej miecz.
No.
Dobra, jazda.
Tak.
Dobra, detonacja.
Plan jest prosty.
Mam laga!
Laga mam.
Lag.
2,000 years later.
Odlagowało mnie, chłopaki, mamy noc. Ładujemy go?
Mnie tu dinozaury bombią.
Ta, uwaga na lodowe wilki, nie?
Ja ładuję dynamit, ładuję dynamit. Kebcio gotowy?
Ale czekaj, idę, czekaj, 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 czekaj.
O, chłopie!
Ty jesteś przed nami kilometr.
Ładuj dynamit, ładuj dynamit, ładuj dynamit.
Detonacja.
Ładuj, ładuj, ale gdzie ty go rzucasz? Nie we mnie!
Co wy robicie?
Nie, tragedia, przepraszam.
Biorę burgera, biorę burgera.
Dynamit, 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 dynamit. O, chłopie!
O gościu, co jest ty?
Dawać go, dawać go!
Ty, on nie ma co robić, on nie oddycha.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy z mieczami!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy na pełny, wjeżdżamy na pełny. Ty, Jacob!
Dostałem liścia, dostałem liścia.
Ej, piesek mnie atakuje, piesek mnie atakuje.
Biję, walę go, walę go, walę go, walę go, walę go!
Ja na dwie kusze walę, na dwie kusze walę.
Ej, dobra, jest blisko, jest blisko!
Dawajcie go! Ja nie stoję w miejscu, nie trzymuję się!
Dawaj go.
Dawaj!
Dawaj! Dawaj!
Let's go! Mamy go!
Mamy to!
Let's go!
Ty, on miękki jakiś totalny był.
Mega żenujący ten boss, co?
Nie, no to my po prostu byliśmy mega koksami.
50 dynamitów w niego poleciało.
Profeska.
No nie, ten dynamit był mocny, no.
No dobrze, moi drodzy, i tym oto pięknym akcentem kończymy. Kończymy naszą fabułę, kończymy Bambikowice, przynajmniej tymczasowo. Co ty, Kebcio, już tutaj świrujesz? Co ty robisz?
<laughs> O! No dla testu, no.
Uspokoisz się?
Sorry, sorry, sorry.
I być może widzimy się w kolejnych grach. Jeżeli macie jakieś gry, które chcielibyście zobaczyć, to napiszcie w komentarzu. Do następnych. Trzymajcie się. Pa, pa!
Elo!